Już niebawem poznamy kolejnych laureatów dorocznej Nagrody Miasta Kielce. Wyróżnienie przyznawane jest od 1995 roku osobom i instytucjom, które poprzez swoją działalność przyczyniły się do promocji i rozwoju Kielc. Dotychczas nagrodzono niemal 200 podmiotów. Są wśród nich osoby ze świata nauki, biznesu, kultury, artyści, literaci, przedsiębiorcy, społecznicy. W roku 2012 uhonorowano 10 osób, a nagrodę specjalną przyznano Kieleckiemu Centrum Kultury za promowanie miasta i regionu świętokrzyskiego, organizację imprez oraz wydarzeń artystycznych o zasięgu ogólnopolskim, a także rozpowszechnianie sztuki. Lista kandydatur za 2013 rok jest nadal otwarta.
Jak co roku terminem ostatecznym, jeśli chodzi o składanie wniosków na nagrody miasta Kielce, jest 15 stycznia i to jest zapisane w uchwale. Prosimy wszystkich, którzy jeszcze zastanawiają się nad złożeniem wniosku, żeby przestrzegali tego terminu. Zostało niewiele czasu i mamy nadzieję, że wszyscy wyróżnieni przez stowarzyszenia, podmioty prawne czy osoby fizyczne, bo takowe mogą składać wnioski, będą rozpatrywane w terminie określonym również.
O tym, komu Nagrody Miasta Kielce przyznane zostaną w tym roku, dowiemy się już 10 lutego podczas uroczystej gali w Kieleckim Centrum Kultury.